Michał Mak, teraz rzutka w pole karne, Flavio!
Ależ, ale świetna sytuacja, dobre wejście dwóch piłkarzy atakujących w świetle bramki.
Spudłował Flavio Paixão. I z narożnika reprezentant Serbii, wrzutka, szansa, strzał! I jeden zero Lechia, siedemnasta minuta. E, przedłużył tą centrę Flavio Paixão.
Nieprawdopodobny strzał w miejscu poza światłem gola. Nie zmieścili się w piętnastu minutach, ale tuż po szesnastej, siedemnastej minucie strzelają gola. No to jest zła informacja dla Cracovii.
Mladenović, tutaj będzie szansa dla Maka, ale spudło Michała Maka.
No i to by było może nie po meczu, ale to by była sytuacja już bardzo zła dla Cracovii. Nie wiem, jak Mak tego nie wykorzysta, oczywiście. No, no widzimy, różni piłkarze różnie marnują akcje. Ale tak jakby nie miał pomysłu, on ma pomysł na pierwszy moment akcji, ale nie ma pomysłu na zakończenie, na dogranie.
Cabrera. Fila blokuje ten strzał. E, zagranie ręką, to dostrzega Krzysztof Jakubik i jest rzut karny.
Coś nieprawdopodobnego. To jest ból obrońcy.
Kuciak, Cabrera! Pewny strzał, jeden do jednego.
No to jest najlepsza rzecz, jaka mogła się Cracovii przydarzyć, to ta sytuacja i strzelenie gola. To może to będzie ten moment, gdzie Cracovia wróci do meczu, zacznie grać lepiej, zdecydowanie lepiej.
Dobrze, teraz e, gra piłką Cracovia. Cabrera. Hanka na wysokości pola karnego, wrzutka, Piszczek! dwa jeden! Filip Piszczek, ależ to strzelił! I radość Michała Probierza.
Fantastyczna kontra, takie rozegranie pod pressingiem, tam blisko swojego pola karnego, bardzo szybkie przerzucenie piłki na pole i ten Hanka, którego krytykowaliśmy, zagrywa idealnie, na centymetry. Trener Probierz wiedział lepiej, co zrobić z Hanką.
Hanka. Płasko w pole karne. Wdowiak nie ma czystego strzału, a tutaj jeszcze okazja dla Pasów na trzy jeden. Airam Cabrera.
Nieprawdopodobne, jak ten piłkarz potrafi znaleźć się w polu karnym. To nie jego piłka szuka, to on szuka piłki i on wie, jak się ustawić. On jest trochę anonimowy w polu karnym, jego nie ma pełny, yy, on nie krzyczy, on po prostu jest tam, gdzie trzeba i tak jak teraz w łatwy sposób, bo tak to trzeba powiedzieć, to wygląda na to, że to jest łatwy gol, ale tam trzeba było się skierować po tą piłkę i Cabrera to zrobił. No ale też zmienił pewnie coś w głowach Cracovii, oni uwierzyli i, i teraz to oni są w lepszej sytuacji i psychicznej, i też widzimy fizycznej, i jakość jest lepsza.
Ten mecz to niesamowita historia Cracovii. Szli teraz po czwartego gola zawodnicy trenera Probierza. Strzelał z dystansu Timo. siedemdziesiąta minuta, rzut wolny, jest Hernandez, jest Janusz Gol, Hernandez! Ależ bramka! Javi Hernandez, popisowy strzał! cztery jeden Cracovia.
Ależ on to zrobił! Odległość dwadzieścia kilka metrów, daleko, to nie było blisko. W bramce Kuciak, e, wydawało się, że to nie może się udać, ale jak idealnie to zrobił e, Hernandez, e, cztery jeden, demolka.
Myślę sobie, Kasiu, nawet, że tu nie chodzi o personalia, o to, e, jakie Lechia ma opcje na ławce, czy jaka je mogłaby mieć na ławce, tylko o strukturę zespołu, gry. Cracovia zaproponowała coś takiego, że, że Lechia nagle stanęła. Haraslin. Kubicki dostarczył piłkę. Szansa Sobiech jest. dwa do... Patryk Lipski, przepraszam. dwa do czterech. Patryk Lipski.
O, znalazł się tam, wydawało mi się, że tam była pozycja spalona, wysunięty trochę Lipski, że to...
Techniczny strzał.
To już jest poza linią obrony, ale chyba wszystko było w porządku. Świetny strzał, świetne uderzenie. No pokazał się, bo, bo to, to, to jest y, między innymi to, czego oczekujemy od tego piłkarza, ale oczekujemy takiego lepszego prowadzenia gry, żeby przez niego te piłki w środkowej strefie przechodziły.